Telewizja Master została zaproszona do Szkoły Podstawowej numer dwa na spotkanie, podczas którego podsumowano międzynarodowy projekt edukacyjny realizowany w ramach programu Erasmus plus.
W dniu dzisiejszym zakończyliśmy praktycznie piąty projekt, jeżeli mówimy o projekty Sokrates Comenius, Erasmus plus. Projekt ten był realizowany od dwa tysiące dziewiętnastego roku, powinien skończyć się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale pandemia pokrzyżowała te plany i kończy się właśnie obecnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Projekt ten był organizowany, znaczy współorganizowany z koordynatorem Uniwersytetem Absalon z Danii. Oprócz nas jako szkoły tutaj polskiej brały udział jeszcze szkoła z Rumunii, z Litwy i z Grecji. Oprócz tego jeszcze trzy uniwersytety z Finlandii, Hiszpanii, no i ten Uniwersytet Duński. Erasmus plus, tak jak wszystkie projekty międzynarodowe, dają naszym dzieciom dużo znajomości, przyjaźni, współpracę. Ten akurat projekt był taki dosyć specyficzny, bo to był projekt typowo pandemiczny. Więc wszystkie działania, jakie były, to były działania łączenia się online z partnerami naszymi albo działania po prostu tutaj na miejscu, tak? Dzieci pracowały, robiły projekty, a później wysyłały te wszystkie swoje prace do, do Hiszpanii, bo akurat Hiszpanie zajmowali się tu takim scalaniem wszystkich materiałów.
Podczas realizacji projektu uczniowie wcielali się w detektywów naukowców.
Główne założenia projektu to nauka um, uczenia się, po prostu tego procesu, y, wprowadzanie wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, działania praktycznego, eksperymentu, różnego rodzaju doświadczeń. Uczniowie w trakcie tego procesu doświadczalnego, eksperymentalnego również dla nich mieli możliwość poznania zupełnie innych sposobów uczenia się, zwłaszcza przedmiotów ścisłych. Wydaje nam się, że wpłynęło to znacząco na ich motywację do nauki, na pewno na kreatywność, na rozwój pomysłowości, a także umiejętność zadawania pytań, uzyskiwania odpowiedzi na te pytania i, jak sama nazwa projektu wskazuje, pewien krytycyzm i dociekliwość w postrzeganiu świata wokół, a także dostrzeganie problemów naukowych w najbliższym otoczeniu, w lokalnym środowisku. Myślę, że to ogromna wartość tego projektu. Powiązanie nauki, uczenia się i tego, co dzieje się wokół nas.
Jak udział w projekcie oceniają sami uczniowie dwójki?
Na Erasmusie w szczególności mieliśmy Spotkania lub takie zajęcia praktyczne, typu jeździliśmy na przykład do kamieniołomów w Nasiłowie obok Kazimierza, w których między innymi e, może, mogliśmy fizycznie zobaczyć, jak wyglądają skamieliny sprzed sześćdziesięciu milionów lat. Cały dzień poświęciliśmy na tym w pełnym słońcu, lecz to nas nie przestraszyło i nie chciało nam się wracać, a jak już była pora na wracanie, woliliśmy jeszcze zostać.
Najbardziej podobało mi się wyjazd do kamieniołomów. Można było znaleźć bardzo ciekawe okazy skamieniałości. No i ogólnie było bardzo ciekawie. Było kilka przeszkód, tak jak na przykład bardzo było, było bardzo gorąco, ale my się nie poddaliśmy i po prostu znaleźliśmy bardzo dużo ciekawych okazów. W szkole byśmy nawet nie dali rady pojechać do kamieniołomów i myślę, że takie osoby, które właśnie nie chodzą na Erasmusa, nie miałyby takiej szansy, żeby się tam dostać. Tak samo do, wydaje mi się, że też do Puiku nie dałoby rady.
Najbardziej podobał mi się projekt Droga Wody i spotkanie w Puiku, ponieważ dowiedziałam się dużo różnych rzeczy o wodzie, skąd się bierze woda dla mieszkańców Łukowa i obejrzałam urządzenia wodociągowe. Zajęcia Erasmus są, trochę się różnią od tradycyjnych lekcji, ponieważ na Erasmusie robimy sami, samodzielnie wykonujemy pracę, nie dostajemy wcale za to ocen. Dzielimy się swoimi propozycjami, informacjami, które zdobyliśmy, a później przekazujemy to dalej, na przykład rodzinie. Erasmus również zorganizował dla nas różnych kilka wycieczek, w których też zdobyłam kilka informacji, w, w których nie mogłam w ogóle wcale znaleźć w podręcznikach.
Brałam udział w misji e, Droga Wody w naszym mieście. E, najbardziej podobało mi się spotkanie e, z prezesem Puiku. E, dowiedziałam się, jak się przeprowadza wywiad. E, I również dowiedziałam się, jak na przykład e, jest, skąd się bierze e, woda w naszym mieście. E, Erasmus e, różni się od tradycyjnych lekcji tym, że e, nie ma ocen, możemy więcej e, porozmawiać i bardziej e, nie stresujemy się tak, bo nie ma tych ocen i po prostu jest lepiej.
Najbardziej podobał mi się projekt Droga Wody w naszym mieście. Byliśmy, mieliśmy wywiad z panem prezesem, odwiedziliśmy miejsca, których nie każdy ma możliwość zobaczyć. Dowiedzieliśmy się, ile litrów wody jest dziennie zużywanych w Łukowie i pompy, które są, jak działają. W szkole nie możemy tego poczuć, zobaczyć i też nie ma tak, takich wiedzy, co są w podręczniku, a jak wyjeżdżamy, to możemy dotknąć, zobaczyć, na, na czym polega ta praca.
Było ciekawie.
E, My nie, ja niestety byłem w grupie wyjazdowej również do Białegostoku i niestety nie zawsze mogłem, ale jak mogliśmy, no to staraliśmy się przyjść. I właśnie na przykład z pierwszej pomocy były zajęcia w soboty. Można się było dużo dowiedzieć na temat właśnie tego, jak, jak udzielić pomocy dziecku, które się czymś udławiło, różnica między reanimacją dorosłego a młodego oraz również droga wody była realizowana w soboty. Chciałbym jeszcze w takich projektach brać udział, dlatego że można się dowiedzieć różnych rzeczy, których właśnie na lekcjach nam nie powiedzą, którymi mało kto się zainteresuje. Na przykład my sami raczej byśmy nie chcieli, nie pojechali do kamieniołomów, bo byśmy na taki pomysł nawet nie wpadli. Albo do pomp. Do pomp, gdybyśmy nie byli z Erasmusa, to pewnie by nas nie wpuścili.
Na Erasmusie możemy zrobić wszystko sami, zobaczyć, jak to jest, zdobyć doświadczenie. A w szkole, no, na lekcjach tak nie można za bardzo. Na Erasmusie każdy bierze udział w zajęciach, w szkole nie.
Na spotkaniu podsumowującym projekt gościł między innymi zastępca burmistrza Mateusz Popławski.
Ogromnie się cieszę, że szkoły pozyskują przede wszystkim środki na jakieś swoje inicjatywy. To jest bardzo ważne, aby szkoła angażowała się również w te projekty miękkie, które dają różne wartości. Tu widać dzisiaj, dzisiaj widzimy, że, że te wszystkie projekty dały wiedzę, nowe umiejętności dla uczniów szkoły i to szczęście i zadowolenie uczniów. Więc ja liczę, ogromnie liczę, bo tutaj ta część szkoleniowa również była bardzo ciekawa, że ogromne środki są również przed nami, więc liczę, że ten Erasmus będzie rozwijał się również w innych placówkach na terenie miasta.
Zaprosiliśmy na to spotkanie przedstawicieli Fundacji Erasmus z Warszawy oraz rodziców, oczywiście naszych uczniów, głównych bohaterów tego projektu. Przybyli też dyrektorzy i nauczyciele. I ta część szkoleniowa była przede wszystkim właśnie do nich skierowana, aby poznali zasady konstruowania projektów i przystępowania do nich oraz informacje, jakiego rodzaju projekty międzynarodowe na terenie Polski, edukacyjne oczywiście, są możliwe do realizacji.
Trzyletni projekt edukacyjny dobiegł końca.
Oczywiście jak najbardziej chciałabym podziękować koordynatorom pani Agnieszce Czerskiej-Pawlak i Dariuszowi Niklowi oraz panu Arturowi Baranowskiemu za zaangażowanie, za to, że, że ten projekt został ukończony, tak jakby doszedł do skutku. Również dziękuję moim uczniom i rodzicom, bo bez których wsparcia i, i pracy uczniów, no, nie miałby, projekt ten nie miałby racji bytu.
Jak zapowiada dyrektor Szkoły Podstawowej numer dwa, uczniowie na pewno jeszcze nie raz będą brać udział w międzynarodowych projektach edukacyjnych.